Chciałbyś wiedzieć, jak zarobić siedemset osiemdziesiąt dolarów w mniej niż trzydzieści dni? W tym kliknięciu dla przedsiębiorców opowiem Ci, jak to jest w ogóle możliwe. Zarejestrowałeś się w V T F I i zrobiłeś to z Kit pięćset i chcesz być w stanie rozwijać swój biznes i swój zespół dzięki planowi Simplify możesz to zrobić w ciągu pierwszych trzydziestu dni z absolutnie świetnymi korzyściami. Lubię mówić, że to jest tak proste jak jeden, dwa, trzy. Najpierw zapiszesz swojego przyjaciela Ashtona z Kit pięćset i dzięki temu otrzymasz bonus sponsora w wysokości sto dwadzieścia dolarów. I następnie twoja przyjaciółka Michelle również podjęła decyzję, aby rozpocząć swój biznes VIDAFY z Kit pięćset i zarobisz kolejne sto dwadzieścia dolarów na bonusie sponsora. Na koniec Jenny dołącza do twojego zespołu z kolejnym Kit pięćset, aby dać ci trzeci bonus sponsora w wysokości sto dwadzieścia dolarów. Jak widać, te bonusy sponsora są bardzo potężne i są wypłacane co tydzień za rejestrację z poprzedniego tygodnia. Aby być bardziej precyzyjnym, każdy bonus sponsora, który odpowiada nowym przedsiębiorcom, których zapiszesz między dwunastą w nocy, poniedziałek, godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć, w niedzielę wieczorem są wypłacane ci w następny wtorek. To nie wszystko. W momencie, gdy faktycznie osiągniesz trzecią rejestrację z Kit pięćset, Kit dwieście pięćdziesiąt lub Kit tysiąc, zarabiasz dodatkowy bonus w wysokości sto dwadzieścia dolarów. Nazywamy to potrójnym bonusem. I jest on wypłacany za każdym razem, gdy osiągniesz trzy rejestracje z Kit dwieście pięćdziesiąt, pięćset lub tysiąc. Bez ograniczeń co do czasu, jaki to zajmuje, ani ile razy faktycznie zarobisz ten bonus. Więc jeśli liczysz, zarobiłeś już czterysta osiemdziesiąt dolarów w bonusach, a pamiętaj, że twoja inwestycja wyniosła pięćset czterdzieści do pięciu dolarów plus podatek, więc prawie już odzyskałeś swoje pieniądze, ale teraz nadchodzi najlepsza część. Jeśli zarejestrujesz się z Kit pięćset i zarejestrujesz kolejnych trzech przedsiębiorców z Kit pięćset, w ciągu pierwszych trzydziestu dni kwalifikujesz się jako przedsiębiorca Pro i możesz zarobić dodatkowy bonus Rapid Pro w wysokości trzystu dolarów, który jest wypłacany w następnym tygodniu. Więc w sumie zarabiasz siedemset osiemdziesiąt dolarów w mniej niż trzydzieści dni? Co o tym myślisz? Czy to brzmi atrakcyjnie? W Beatify wierzymy w nagradzanie za twój wysiłek i zaangażowanie. Więc zacznij teraz, dziel się z innymi i przekształć swoje życie w to, o czym zawsze marzyłeś.